W tym czasie mianowicie Mazowsze było tak gęsto zaludnione przez Polaków, którzy, jak powiedziano, uciekali tam poprzednio, iż pola roiły się od oraczy, pastwiska od bydła, a miejscowości od mieszkańców. Stąd poszło, że Miecław, ufny w odwagę swego wojska, a nadto zaślepiony żądzą zgubnej ambicji, próbował zuchwale sięgnąć po to, co mu się nie należało, ani z prawa żadnego, ani z przyrodzenia. Stąd też do takiej posunął się hardości i pychy, że odmawiał posłuszeństwa Kazimierzowi, a nadto z bronią w ręku i podstępem stawiał mu opór.
Państwo Piastów pod koniec lat trzydziestych jedenastego wieku spustoszone jest niedawnym najazdem czeskim. Krajem wstrząsa też nawrót pogaństwa. W takiej sytuacji powraca z wygnania książę Kazimierz, syn Mieszka drugiego.
Kazimierz Odnowiciel decyduje się na powrót z wygnania. Staje na granicach Polski. Do dyspozycji ma postawionych mu przez cesarza pięciuset rycerzy konnych i przyłączają się do niego ci nieliczni, wierni mu jeszcze Polanie. I to jest sytuacja wyjściowa konfliktu z Masławem.
Kazimierz, syn Rychezy, jest pół Niemcem, no i w jego żyłach płynie krew cesarska. Wtedy takie rzeczy mają znaczenie. Naprzeciwko Kazimierzowi staje Masław. Niewiele o nim wiemy. Nie wiemy, czy pochodził z Mazowsza, czy może z Wielkopolski. Wiemy, że na Mazowszu zbudował coś w rodzaju państwa.
Raczej nie jest tak, jak chciała wcześniejsza historiografia, że on był przedstawicielem czy orędownikiem jakiegoś separatyzmu plemiennego Mazowsza. Jeśli on sięgnął po władzę, a wyraźnie po nią sięgnął, to raczej sięgał w skali całego państwa. Raczej wykorzystał ten czas, kiedy prawowici, jak się potem okazało, dynaści zniknęli, kiedy kraj pozostał samopas. Prawdopodobnie był, być może było kilku takich rywali. Kronikarze wspominają o poronionych książętach z tego okresu. Tutaj toczyła się jakaś wojna na górze. On z niej chyba wyszedł zwycięsko. Powrót Kazimierza mógł przeszkodzić mu w zjednoczeniu, znaczy czy w odbudowie, w odbudowie państwa w jego granicach. Jeżeli faktycznie ma podstawy tradycji o bitwie pod Pobiedziskami, no to jest w końcu serce Wielkopolski. Czyli to państwo Miecława nie kończyło się na Wiśle, a prawdopodobnie miało dalszy zasięg i prawdopodobnie ten zasięg stopniowo się powiększał. Czyli można sobie wyobrazić sytuację, w której państwo polskie po tym kryzysie się odradza, ale z nowym centrum, z nowym centrum na Mazowszu właśnie, być może w Płocku.
Katedra Płocka i drzwi płockie, a także Biblia Płocka to dowód, to owoc tego, że od jedenastego wieku tu Mazowsze było bardzo silne i właściwie w dwunastym wieku, można powiedzieć, przeżywało swoisty renesans. Stąd gdy Płock został ogłoszony miastem, a było to w roku tysiąc dwieście trzydziestym siódmym, znacznie wcześniej jak Kraków na przykład, to świadczy to o wielkości tego miejsca. Przy drzwiach pewnie głoszono kazania. Takie kazanie o kołatce, można by powiedzieć, iż symbolizuje ona, ta lwia paszczęka, szatana. W liście świętego Piotra znajdziemy tekst: szatan jak lew ryczący krąży, szukając kogo by pożreć. Pożera także głowę jakąś, która ma diadem, czyli bogactwo nie chroniło od pójścia do piekła.
Około połowy jedenastego wieku pojawia się też taki mazowiecki fenomen, który my nazywamy cmentarzyskami w obudowie kamiennej. Doszukiwano się w osobach tam pochowanych Waregów, Rusinów sprowadzonych właśnie w czasie wojen Kazimierza Odnowiciela z Miecławem. Ale być może na tych cmentarzyskach są pochowani potomkowie tych, którzy z Wielkopolski ewakuowali się w momencie reakcji pogańskiej właśnie na Mazowsze za Wisłę. Z tego, co się domyślają historycy, wycofywały się tam elity państwa gnieźnieńskiego, wycofała się drużyna książęca. Być może te pochówki zbrojne, bogato wyposażone, to są pochówki kolejnych pokoleń ludzi, którzy tu z Wielkopolski w momencie tych zawirowań przybyli.
No jest taka, taka tradycja, czy taka, taki kierunek interpretacji, że on Cały czas Masław wykonywał rodzaj zwierzchności nad Prusami i Jaćwingami, że mógł liczyć na ich pomoc. Także te jego posiłki być może wcale nie musiały być tak nieliczne.
To pewne, że skoro przetrwał w źródłach historycznych, musiał mieć ambicje niemałe. Być może zjednoczenie nastąpiłoby za sprawą Masława.
W każdym razie wkracza Kazimierz do państwa Polan, na teren dzisiejszej Wielkopolski
Naprzeciw wojsk Kazimierza stają oddziały Masława.
i dochodzi do spotkania według tradycji, do spotkania pod Pobiedziskami, w którym wojska Masława zostają pokonane. Pokonane po raz pierwszy w kilkuletnim konflikcie między odbudowującym się pod władzą Kazimierza państwem Polan, a tym samozwańczym, samozwańczym władztwem Masława.
Masław, rodu podłego z nieprzeliczonymi zastępami, w największej zapalczywości niosąc żelazo, wkroczył do Polski, niszcząc, grabiąc i mordując tak zwierzęta, jak i ludzi obojga płci. Stąd też Kazimierz bardzo na duchu podupadł, gdy stanął na Ostrowie Lednickim w kościele wzniesionym przez Dobrawę dla uczczenia szlachetnych narodzin świętej Maryi, miecz swój odpiął i złożył na ołtarzu. I tak, pogrążony w modlitewnej ekstazie, przysnął. Wówczas usłyszał głos mówiący do niego: wstań, dlaczego śpisz? Chwyć za miecz i uderzaj na wrogów.
W czasie budowy drogi znaleziono tutaj trzy jamy, w których znajdowało się wiele kości bezwładnie złożonych. To miejsce nazwano kościołkami. Szczątki ludzkie nie zachowały przy sobie żadnych części materialnych. Świadczy to o tym, że ludzie ci zostali pochowani zupełnie po ograbieniu całkowitym ze wszystkich rzeczy materialnych jako łup wojenny. Przy jednym wśród żeber znaleziono grot żelazny z dziesiątego wieku. To świadczy, że został postrzelony przez prawdopodobnie polańskich łuczników Kazimierza Odnowiciela.
Co żyło jeszcze, poczęło uchodzić, miotając przekleństwa i groźby. Odbiegłszy staj kilkoro, Masław zatrzymał się na pagórku i podniósł miecz krwawy. Wrócę ja do was, znajdę ja was, krzyczał. Nie daruję życiem nikogo z Niemcy waszymi razem i z psami wisieć będziecie na jednej gałęzi. Wrąc z gniewu urywanymi wyrazy, namiotawszy przekleństw, zwrócił się wreszcie, widząc, że się za nim puściło kilku i w las uszedł ze swemi. Zwycięstwo zostało przy rycerstwie, które znużone podniósłszy ręce, poczęło wołać na pobojowisku: Hosanna!
Bitwa pod Pobiedziskami niczego nie przesądza. Masław się wycofuje, ale w grze pozostaje nadal.
Konflikt między Kazimierzem Odnowicielem, który odbudowuje państwo polskie, a Masławem trwa lat kilka. Jego ostatnim akordem jest rok tysiąc czterdziesty siódmy, kiedy Kazimierz Odnowiciel, już znacznie silniejszy, lepiej uzbrojony, wyposażony z liczniejszą armią, rusza na Mazowsze.
Przewaga Kazimierza jest olbrzymia. Ma za sobą nie tylko cesarza, ale także Jarosława Mądrego, którego córkę poślubia. Masław szanse ma praktycznie żadne. Litwini, Jadźwingowie to niewielkie wsparcie. Losy bitwy, a jednocześnie wojny są przesądzone.
Co ciekawe, posiłki prawdopodobnie od Jarosława, księcia ruskiego, przybywają wodą na łodziach.
Co się dzieje z Masławem, dokładnie nie wiemy. Może ginie na polu bitwy, może znajduje schronienie na Pomorzu.
Jest taka tradycja, że, że Pomorze obiecało mu pomoc, tylko się spóźniło z tą pomocą i że po bitwie Kazimierza z Masławem była jeszcze jedna, też zwycięska bitwa z Pomorzanami.
Kazimierz jako mąż wymowny, a doświadczony, w ten sposób zachęcał swych rycerzy. Oto dzień od dawna upragniony, oto kres trudów i walk ziszczony. Pogromiwszy fałszywe chrześcijany, już bez trwogi uderzcie na pogany. To nie liczba stanowi o zwycięstwie, lecz kogo Bóg swą łaską wesprze w męstwie. Wspomnijcie więc dawniejszą waszą cnotę i walczcie, by nie walczyć nigdy potem.
Nasuwa się pytanie, jak to się stało, że w interesie Cesarstwa Niemieckiego i w interesie Rusi Kijowskiej była odbudowa państwa polskiego, a nie utrzymywanie tego stanu, który był przedtem, czyli tego stanu, kiedy jakąś enklawą państwowości było Mazowsze, a reszta ziem polskich była praktycznie w rozkładzie.
Cesarz był panem na obszarze chrześcijańskiej Europy. I rzecz jasna, że chciał, aby to chrześcijaństwo było na wschód od państwa niemieckiego. To w jego interesie tak było. Dbał o to. Henryk trzeci na pewno nie był nacjonalistą. To jeden z najwybitniejszych cesarzy średniowiecza, myślący w kategoriach uniwersalistycznych. Ma być Europa chrześcijańska. I miejsce w tej Europie było dla Polski Kazimierza Odnowiciela.
To jest jedno z pierwszych takich wielkich wydarzeń, które później są przez pokolenia rozważane, analizowane, są częścią jakby mitu państwa polskiego odradzającego się.
W ogóle jest to okres chyba mimo wszystko niedoceniany. Zauważmy, że Kazimierz Odnowiciel scala państwo, odzyskuje, różne separatyzmy plemienne usuwa. Śląsk znowu jest po naszej stronie. No i znowu jesteśmy w Europie.
Pokonanie Masława zamyka okres kilkunastoletniego kryzysu monarchii piastowskiej. W dziejach Wielkopolski okres ten oznaczał zniszczenie i upadek o takiej skali, że Kazimierz Odnowiciel przeniósł swą siedzibę do Krakowa.